Hejo kochani, w dzisiejszym odcinku pokażę Wam, jakich aplikacji używam, czym nagrywam, czym robię zdjęcia i najważniejsze, jak zamazywać twarz. Dowiedziecie się z tego filmu również dużo ciekawych rzeczy na temat montowania filmów, więc zapraszam Was serdecznie do obejrzenia tego filmiku i zerknijcie koniecznie do opisu, bo tam będą wszystkie podpunkty wypisane, co po kolei i tak dalej. Także teraz pokażę Wam moje sześć ulubionych aplikacji, które widzicie tutaj na ekranie.
Dobra, więc
I teraz taka kwestia, o którą bardzo dużo osób mnie pytało, czyli czym robię zdjęcia, jakim aparatem, jakiego aparatu używam. Więc robię zdjęcia Canonem dwa tysiące D. Tutaj Wam wkleję. Ja kupiłam go na Allegro za prawie trzy tysiące, było to dwa tysiące sześćset z ubezpieczeniem. I ja kupiłam właśnie aparat, czyli tą podstawę plus obiektyw. Ja dodatkowo dokupiłam jeszcze obiektyw inny i raczej używam tego drugiego obiektywu dużo częściej niż tego, który był w tym zestawie. Ten aparat poleciła mi Kajet, także serdecznie Was zapraszam do niej, bo była na tyle miła, że powiedziała mi, czym robi zdjęcia, bo ja po prostu nie byłam w stanie się zdecydować, jaki aparat mam kupić, bo był tak duży wybór. I nagrywam również GoPro. Mam wersję GoPro Hero dwanaście, czyli najnowsze GoPro, jakie jest na rynku. Za GoPro zapłaciłam prawie tysiąc osiemset złotych, ponieważ wzięłam ubezpieczenie i dodatkowo opaskę na głowę. I nagrywam również telefonem, czyli iPhone'em piętnaście Pro Max. Skoro wiecie już, czym nagrywam, jak robię zdjęcia, to teraz przechodzimy do montowania filmiku. Na początku pokażę Wam, jak zamazywać twarz. Jest to takie dosyć ważne dla niektórych osób, więc właśnie w tym momencie pokazuję Wam. Wchodzimy oczywiście do tej pierwszej aplikacji, czyli CapCut i wybieracie film, który chcecie zmontować. Dobra, więc wybrałam już filmik i będzie to przykładowo filmik z wakacji, jak biegnę na Aurorze. I dajemy dalej, wybieramy filmik i w tym momencie wycinamy sobie, którą część filmiku chcecie, czyli przesuwacie, naciskacie, dajecie podział i tyle. Wybieracie konkretny fragment, ja uznajmy, że tyle chcę tego filmiku tu, ten ostatni klip, czyli to będzie się pokazało w ten sposób, możecie usunąć, więc super. Jak macie już wybraną długość filmu, to naciskacie go, przesuwacie w bok, dajecie duplikuj, następnie i gdy zduplikujecie ten filmik, przechodzicie na sam początek, dajecie efekty, efekty wideo i wyszukujecie tutaj blur. Dajecie ten, wybieracie, żeby było na maksa I przeciągacie do tego momentu. I tak powinien wyglądać pierwszy filmik. Następnie naciskacie ten drugi, przechodzicie w bok i macie taką tutaj, takie dwie strzałeczki i klikamy nałożenie. Wtedy przesuwacie z powrotem do początku w ten sposób, tak to powinno wyglądać. I naciskacie właśnie w te, tutaj o, przesuwacie w bok, klikacie w warstwy i przeciągacie to w ten sposób. Tak to powinno wyglądać. Po dopasowaniu tego filmu w taki sposób naciskacie maskę, następnie okrąg i tutaj klikacie odwróć. Przeciągacie na waszą twarz. Jest to dosyć skomplikowane, ale no musicie się po prostu tego nauczyć. Następnie tak to powinno wyglądać i następnie klikacie tutaj taki macie trój, to nie jest trójkąt, to klikacie tutaj taki romb, naciskacie go i po kolei przesuwacie filmik. I tak jak Wam twarz skacze, że tak to określę, to tak właśnie przesuwacie. Jest to trochę trudne, ale myślę, że gdy tylko się tego nauczycie, tutaj możecie, jak widzicie, możecie przesuwać to kółeczko. Musicie po prostu się nauczyć tego. I kratka. Dobra, i uznajmy, że na tym filmik się kończy. Ja sobie tutaj to wytnę, żebym nie musiała zbyt długo tego robić. I teraz Wam pokażę, jak wygląda efekt finalny. I tutaj możecie nadal wprowadzać zmiany i poprawki, bo nie wiadomo, jak to się ułożyło. Więc puszczamy filmik i widzimy, załóżmy, gdzie musimy coś poprawić. Ja tutaj widzę, że tutaj mi za bardzo twarz gdzieś odleciała. Wtedy naciskam, ponownie przechodzę, naciskam na ten kwadrat, na ten pasek na dole, przesuwam, klikam w maskę i wtedy przesuwam paluszkiem na moją twarz. I teraz puszczamy od nowa, więc musicie to robić, aż wyjdzie idealnie, żeby nie było Wam widać twarzy. Jest to dosyć skomplikowane moim zdaniem, ale no trzeba się tego nauczyć. O, jak widzicie, znowu ucieka mi tu twarz. Tu o, brakuje jednej kratki, więc mm, znowu wchodzicie w maskę, przeciągacie i teraz już powinno być lepiej. O, jak widzicie, tutaj znowu nie było mi widać twarz, więc tak jak mówię, jest to dosyć skomplikowane. I tutaj dajecie eksportuj, czyli pobieracie ten filmik już do waszej galerii. Montowanie takiego filmiku, który trwa, nie wiem, dziesięć piętnaście sekund, trwa u mnie około dziesięć piętnaście minut. Po prostu każda klatka muszę po kolei iść, aby nie było widać twarzy. Wiadomo, jak wejdziecie w wprawę większą, to będzie Wam zajmowało to krócej. To wszystko zależy od filmu i jak bardzo ruszacie twarzą, czyli załóżmy góra, dół, boki i tak dalej.
I tutaj jeszcze Wam powiem, że jeśli pobierzecie ten film w większej, jakby lepszej rozdzielczości, czyli dwa cztery K, i ja zawsze daję tutaj na maksa, jak widzicie, to wtedy ten efekt rozmazanej twarzy może być gorszy. I zaraz Wam to pokażę i tutaj porównam. I teraz widzicie dwa filmiki, jeden w rozdzielczości tysiąc osiemdziesiąt i drugi w dwa cztery K. Więc tutaj możecie zobaczyć różnicę, jaka jest. I jeśli, załóżmy, chcielibyście dodać podpis, żeby nikt nie ukradł Wam waszego filmiku, bo ja niestety miałam taką sytuację i ktoś mi ukradł filmik, klikacie tutaj na dole w tekst, czyli taką literkę T i piszecie dodaj tekst. I załóżmy piszecie S K P w moim wypadku, w waszym wypadku wasza nazwa na przykład Instagrama lub YouTube'a. I tutaj macie różne czcionki do wyboru. Ja bardzo lubię, załóżmy taką. Dajecie sta-, style po prostu, style czcionki. Tu macie, możecie zwiększyć, zmniejszyć i tutaj macie krycie, czyli poziom tego, jak będzie to widoczne. I załóżmy, ja zawsze ściemnię, ściemniam w zależności od tła na około piętnaście dwadzieścia, w zależności jak to mi się będzie podobało. I tak to, jak widzicie, wygląda. Tutaj macie różne efekty, musicie się po prostu pobawić tą aplikacją, popstrykać i załóżmy, jak macie już dodany podpis, klikacie tutaj i przeciągacie do końca filmiku, aby ten podpis był na cały filmik. Tak to wygląda. Jeśli załóżmy chcecie, żeby ten podpis się ruszał, załóżmy z wami, to ustawiacie ten podpis u góry. Tutaj klikacie tą, ten znowu rąb, przesuwacie i załóżmy teraz chcecie, żeby ten podpis był tutaj. I przesuwacie i załóżmy tutaj. I jak widzicie, te rąby już robią wam się automatycznie. Tak jak przesuwacie. I załóżmy tutaj. I teraz wam pokażę, jak to będzie wyglądało. Że ten napis po prostu sobie tak w ten sposób krąży. No i teraz jeśli chcecie zamazać waszą twarz emotką, a nie takim blurem, to właśnie teraz pokażę wam, jak to zrobić. Więc macie już przygotowany wasz filmik w aplikacji i następnie klikacie naklejki i wybieracie jakąś konkretną naklejkę. Ja wybiorę akurat taką i przesuwacie ją na waszą twarz. I teraz dajecie tutaj akceptuj i przesuwacie do końca filmiku, o w ten sposób. I teraz czeka nas zabawa, czyli znowu klikacie na tą emotkę, tutaj na ten pasek żółty. Dodajcie, znowu klikacie rąb i powolutku tak wasza twarz, tak przesuwacie tą emotkę. Jest to trochę trudniejsze, bo dokładnie nie widzę przez te czarne kwadraty.
Dobra, uznajmy, że taki efekt będzie wystarczający. I teraz obejrzymy, jak to wyszło. Tutaj musicie jeszcze bardziej popracować, bo jak widzicie, ta emotka za bardzo się huśta. I załóżmy, tutaj bym przesunęła w dół. O, tutaj jest za wysoko. Milisekunda po milisekundzie, żeby było to zrobione, powiedzmy, że idealnie. Jeśli na początku Wam jest trudno zrobić, to najlepiej zróbcie sobie większą emotkę, wtedy będzie po prostu łatwiej. Więc obejrzymy jeszcze raz. Jak widzicie, ja widzę już, w których momentach twarz mi widać. O, tu był taki moment. O. Bo to była za duża przerwa. I zasłaniamy twarz. No tu w ogóle gdzieś ta emotka poleciała. Czasem tak bywa, więc jest to no, skomplikowana rzecz. Skomplikowana i bardzo długo się ją robi. Dobra, i teraz obejrzymy, obejrzyjmy od nowa. Więc w moim wypadku dużo łatwiej jest to zrobić tym blurem. Wtedy moim zdaniem lepiej to wygląda niż emotka, ale pokazuję Wam, że jest również taka opcja i taka możliwość. I teraz pokażę Wam, jak zasłonić twarz na zdjęciu. Wchodzicie w tą aplikację, wybieracie zdjęcie i na przykład wybieracie zdjęcie, gdzie nie podoba Wam się Wasza twarz. Sobie reklamy. I załóżmy, ja patrzę na to zdjęcie, no nie podoba mi się moja twarz z jakiegoś tam powodu, mimo tego, że zdjęcie jest ładne. To zdjęcie i wchodzicie w efekty. I tutaj naciskacie rozmycie, klikacie na ten, tą gumkę do mazania i tutaj klikacie wybór i twarz. I automatycznie Wam zamazało twarz za darmo. I uznajmy, że takie zdjęcie mi pasuje, mam zasłonioną twarz, widać mojego konia i klikacie zastosuj. Możecie od razu tutaj pobrać, naciskając na tą strzałeczkę z takim koszykiem, tak to nazwijmy, albo nacisnąć następny. Tutaj ta aplikacja jest fajna, bo może naprawdę dużo rzeczy też dodawać napisy. Tutaj załóżmy Wam pokażę tekst, naciskacie, też piszecie S K P Pati, oczywiście Wasza nazwa, nie moja. I tutaj również macie różne czcionki, kolory, no co sobie wymarzycie. Tu macie krycie i tu też możecie stopniować. Jeśli nie macie załóżmy miejsca na telefonie, no to radziłabym pobrać Wam tylko tą aplikację i myślę, że ta aplikacja w stu procentach Wam wystarczy. I teraz pokażę Wam, jaka jest różnica w nagrywaniu w sześćdziesięciu klatkach i w trzydziestu klatkach. Jak widzicie, tutaj nagrywam ekran i Wy to widzicie. Tutaj mogę zmienić na na przykład dwadzieścia cztery klatki, na trzydzieści, na sześćdziesiąt. Tutaj mogę załóżmy cztery K zmienić w H D, ale najlepiej nagrywajcie w największych ustawieniach, czyli cztery K sześćdziesiąt klatek.
Pamiętajcie o tym, że jeśli nagrywacie takie filmy, będą one zawierały dużo więcej miejsca na waszym telefonie. Jeśli nagrywacie w efekcie filmowym, nie macie możliwości nagrywania w sześćdziesięciu klatkach. I teraz Wam pokażę, jak to się różni i dlaczego jest to w sumie ważne. Pierwszy filmik jest to filmik nagrany w sześćdziesięciu klatkach cztery K i on wygląda w ten sposób. I załóżmy, chcecie zrobić zwolnione tempo. I tutaj, jak widzicie, mój koń. Jeśli chcecie w tym momencie zrobić zwolnione tempo, więc naciskacie podział, następnie, następnie klikacie szybkość i ja Wam pokażę teraz, jak Wy zrobicie w łatwiejszym efekcie i za chwilę Wam pokażę trudniejszy. Więc normalnie łatwy etap, robicie, klikacie normalne i dajecie do tyłu. I teraz, abyście mieli lepszą grafikę, klikacie tutaj tą strzałeczkę u góry i dajecie na lepsza jakość. Ja zawsze wybieram filmy w największej jakości, jak najlepszej, żeby to było po prostu ładne nagranie. Jeśli nagracie ten filmik, jeśli chcecie nagrać filmik, później dodać jakieś zwolnione tempo, nagrywajcie to w sześćdziesięciu klatkach, bo jeśli nagracie to w trzydziestu, później może to nagranie trochę brzydziej wyglądać. I zobaczcie, bo to nagranie jest takie zacinające się, nie jest takie płynne jak to poprzednie. Tutaj Wam pokażę dwa koło siebie, żebyście mogli dobrze zobaczyć tą różnicę. Mamy filmik, ja już mam tutaj gotowy, wybrany filmik do zwolnionego tempa, ale bardziej dla pro, czyli bardziej dla osób, które chcą, żeby te filmy wyglądały jeszcze lepiej. Wybieracie moment, w którym chcecie mieć zwolnione tempo. Ja uznajmy, u mnie będzie ten moment. Klikacie podział, wybieracie odpowiedni fragment, znowu podział i teraz klikacie na ten filmik, naciskacie szybkość i zakrzywienie. I dajecie niestandardowe, klikacie i tu macie tyle takich kółeczek i ja załóżmy ustawię sobie w ten sposób. I oczywiście dajecie lepsza jakość. Będzie wyglądało, dam Wam oczywiście do porównania dwa filmiki. Jeden zwykłe, te pierwsze zwolnione tempo, które Wam pokazałam, i to drugie, jak wygląda różnica między nimi. I teraz robimy tą wersję podstawową dla tych, którzy dopiero zaczynają i nie chcą kombinować. Więc ustawiam na zero, pięć lub jaki chcecie efekt. I oczywiście tam macie zaznaczone płynne, zwolnione tempo, aby ten filmik był dużo lepszy. I teraz taka ostatnia odcinka, czyli jak robić ładne edity. Jak jesteście już w tej aplikacji, to klikacie sobie szablony lub możecie te szablony znaleźć również na TikToku, bo one się wyświetlają. Użyj szablonu na przykład. I załóżmy, wybieramy sobie jakiś szablonik i szukamy. Tutaj załóżmy szablon slow-mo. No i dobra, spróbujmy sobie poszukać jakiegoś fajnego.
Jak widzicie, wybór jest naprawdę spory. Dobra, użyjmy tego szablonu. I tutaj naciskacie na ten filmik, bo załóżmy, jak widzicie, ten początek nie jest zbyt ładny i nie chciałabym, aby on był. Więc naciskacie na ten filmik, klikacie przytnij i wtedy wybieracie sobie konkretny moment filmu, który chcecie, aby znalazł się w tym edicie. Możecie również przybliżać, oddalać. Dobra, myślę, że tak będzie git. Klikacie fajeczkę dalej i gdy to już się zrobiło, to tak wygląda efekt finalny. No, ten edit nie jest jakiś wybitny, powiedzmy sobie szczerze, gdybym przeskakiwała przez jakąś mega przeszkodę, byłoby lepiej, ale przechodzę do konkretnej części. Bardzo często widzę, bardzo często widzę u osób, które obserwuję, że mają tutaj te logo tej aplikacji, a bardzo łatwo jest je wymazać w ten sposób. Klikacie eksportuj, następnie przeważnie te osoby naciskają zapisz w urządzeniu. Nie, nie róbcie tego, bo wtedy zapiszę Wam się niestety z tym znakiem wodnym. Ja teraz Wam to zapiszę, żebym mogła Wam tutaj pokazać, jak to wygląda, ale nie róbcie tak. Nie. Kliknijcie eksportuj, kliknijcie zapisz i udostępnij na TikToku i zobaczcie, co się stanie. Udostępniacie to niby na TikToku, macie bez znaku wodnego. Co robicie następnie? Wychodzicie z tego, usuwacie to po prostu, a wchodzicie w galerię i macie ten filmik zapisany bez znaku wodnego. I wtedy możecie go udostępnić na przykład na Instagramie czy na innej aplikacji. I nie musicie robić tego z tym znakiem wodnym. I wygląda to dużo bardziej estetycznie niż z takim znakiem. Więc jak działa aplikacja GoPro? I po uruchomieniu kamerki GoPro włączacie również w telefonie oczywiście najpierw Bluetootha, potem włączacie GoPro. Ja mam dosyć długie paznokcie i to się źle klika. I tutaj w aplikacji ja Wam pokazuję, możecie załóżmy zobaczyć widok z kamerki, więc jak macie tą kamerkę już na głowie przymontowaną na takim specjalnym pasku, tak to tak określmy, czyli w ten sposób jest kamerka, to musi się połączyć do sieci. Jeśli macie dane, to również to zadziała. Teraz już widzę widok i to się przekręca. Nie wiem, co to za serduszko, ale okej. I w ten sposób możecie, jedziecie gdzieś w teren na hobby horsach lub na prawdziwych koniach i ustawiacie po prostu tą kamerkę, jak chcecie, żeby był widok. Tutaj macie bardzo dużo opcji, nie chcę Wam tego pokazywać, musicie poglądać jakieś tutoriale na YouTubie, bo tych opcji jest naprawdę bardzo, bardzo dużo, różne tryby. I jak widzicie, już się przekręca w ten sposób i od razu też się przekręca w aplikacji. Więc możecie nagrywać naprawdę bardzo dużo filmów. Ja mam tutaj kilka takich customów zrobionych i załóżmy custom cztery. Już będzie nagrywał inaczej, bo są różne przepustowość, jakość Więc jest to dosyć skomplikowana sprawa, nie ukrywam, więc to jest ta kamerka moim zdaniem dla takich osób bardziej doświadczonych lub osób, które chcą się nauczyć tego robić, bo moim zdaniem wydać tysiąc pięćset złotych za kamerkę, której nie będziecie wiedzieli jak używać, to słaby pomysł i lepiej zostańcie przy nagrywaniu w telefonie. Jednak dla mnie było to potrzebne, bo ja bardzo lubię jeździć w tereny i taka kamerka jest mega spoko. Nagraliśmy jakiś film. Dobra, może nagram jakiś film. I możecie też sobie tutaj nacisnąć i od razu wam nagrywa film. No widzicie moje biurko, mój komputer i lampkę. I załóżmy, pokażę wam jeszcze moje konie. Mhm. I teraz stopujemy ten filmik. Następnie klikamy strzałeczkę i tutaj możemy pobrać te filmy. Czyli klikacie pobierz i pobiera wam ten film, który nagraliście. I teraz wchodzicie w media i tutaj wyświetlają wam się wszystkie filmy, które kiedykolwiek nagraliście. I załóżmy, pokażę wam ten. Ja teraz widzę, że mam chyba brudną kamerkę, mam palce takie umazane. Aby pobrać film, naciskacie tutaj i save to the phone, czyli pobieracie, po prostu jest to bardzo proste. Możecie w tej aplikacji również edytować i załóżmy inny rodzaj soczewki, załóżmy mniejsza, taka. Naprawdę jest tu tyle opcji, że no mówię wam, nie dam rady wam tego pokazać. Musicie sami poglądać jakieś tutoriale i sami się douczyć we własnym zakresie. Że taka aplikacja od GoPro jest bardzo, bardzo fajna, bo nie musicie się bawić z żadnymi kablami, nie musicie wyciągać kart, tylko po prostu łączycie się z Bluetoothem i tyle. Macie od razu filmik przysłany na waszym telefonie. No i teraz ten aparat, jak robię zdjęcia, jak widzicie, ja mam ten mniejszy obiektyw, o którym wam już mówiłam. I wystarczy, że zdejmujecie, włączacie i wszystko wam się włącza. Żeby, jak zobaczycie taki ekran i żeby zrobić zdjęcie, będziecie musieli spojrzeć przez to okienko. Nazwijmy to Judasz, <laughs> tak mi się kojarzy. I wystarczy, żeby to zmienić, wystarczy, że naciśniecie ten guzik tutaj, o. I wtedy włącza wam się już yy, podgląd. Cały podgląd. Załóżmy, nie wiem nawet co tam było. Zróbmy zdjęcie Aurorze. I tak ono wyszło. I żeby załóżmy zobaczyć zdjęcia, wystarczy, że naciskacie tutaj tą taki niebieski guziczek. I tak to wyszło. Ta kamera tutaj, gdzie nagrywam, jest bardzo słaba, więc po prostu wrzucę wam to zdjęcie tutaj do filmiku, żebyście mogli zobaczyć.
Ogólnie z tym aparatem jest bardzo dużo funkcji i też również Wam wszystkich nie pokażę, bo byłoby to po prostu za trudne. I powiem Wam szczerze, że ja z dnia na dzień uczę się nowych funkcji w tym aparacie, więc to też nie jest tak, że ja wszystko wiem, jestem w tym najlepsza, bo tak nie jest. Ja przeważnie, ten aparat myślę, że jest bardzo fajny dla początkujących, czyli takich jak ja, bo ja nigdy wcześniej nie miałam aparatu i bardzo jestem zadowolona z tego zakupu. Tutaj widzicie, macie bardzo dużo opcji, yy, różnych jakichś zdjęć portretowych, krajobrazowych, no różnych, więc musicie się sami tym pobawić. I teraz Wam pokażę tą po prostu aplikację. Jest to też również bardzo fajna aplikacja, czyli ona służy po prostu do przesyłania zdjęć. Czyli klikacie tą aplikację, włączacie na aparacie menu i dalej tutaj macie tą ostatnią emotkę. Tutaj o, nie mam jak nagrać ekranu tego aparatu, bo jest za stary. Chyba takiej funkcji nie ma. I klikacie funkcja Wi-Fi. Ja mam to już podłączone. Jeśli nie macie, to po prostu musicie podłączyć się z Wi-Fi, wpisać hasło tutaj na aparat. I klikacie tutaj w bok. Tutaj możecie przesuwać, czy ja klikam tu i klikam teraz na kółeczko i klikam połącz, następnie OK. I teraz czekamy, aż aplikacja połączy mi się z moim telefonem. Tutaj nie wiem, czy widzicie. Ja Wam to oczywiście nagrałam na ekran. I teraz czekamy, aż to się wszystko połączy. I się połączyło. Klikamy import zdjęć. I teraz ładuję Wam wszystkie zdjęcia. I załóżmy, tutaj widzicie to najnowsze zdjęcie, które zrobiłam. Klikacie import i zapisuje Wam się już w telefonie, więc jest to super. Minus jest taki, że nie możecie przesłać tym aparatem filmów. Więc jeśli nagracie jakiś film tym aparatem, nie możecie go przesłać przez tą aplikację. Musielibyście mieć chyba jakiś kabel lub coś w tym stylu. Ja niestety nie mam, więc nie nagrywam tym aparatem, ale nagrywanie tym aparatem jest trudne, ponieważ on nie ma stabilizacji, więc dużo łatwiej jest nagrywać telefonem. Ale również pokażę Wam tą funkcję. Wystarczy, że przekręcicie ten aparat na funkcję takiego kamery, czyli nagrywania. Mam nadzieję, że to zobaczycie. Tu mam konie i po prostu najpierw robię sobie ostrość, żeby była dobra ostrość. Czaliście ekran, żeby był widoczny. I wtedy zaczyna się nagrywanie. Ale tak jak mówię, każde ruchy będą widoczne, bo on nie ma stabilizacji. Więc ten aparat ma dużo fajnych funkcji, ale niestety musicie sobie sami to wszystko posprawdzać. Ja nie jestem w stanie dać Wam więcej wskazówek, ponieważ trzeba się wszystkiego nauczyć samemu, bo wtedy będziecie umieli wszystko najlepiej. Myślę, że ten aparat jest spoko dla początkujących. Jeszcze pokażę Wam porównanie. To jest ten obiektyw, który miałam w zestawie, a to jest ten, który dokupiłam, więc ten jest dużo większy i w tym jest możliwość Przybliżania i oddalania. Tutaj w tym drugim nie ma i jest on bardzo bliski. Więc musicie kawałek odejść, żeby zdjęcie było po prostu ładniejsze. I teraz Wam pokażę jeszcze, jak działa ta aplikacja Lightroom. Więc po prostu dodajecie sobie zdjęcie. Tutaj jest ta aplikacja totalnie do montowania zdjęć. Macie tu dużo fajnych jakby filtrów i tak dalej, ale niestety musicie już za nie zapłacić. Ja wykupiłam sobie pakiet na miesiąc za około jedenaście złotych. Jeśli nie znacie się na obrabianiu zdjęć, to możecie nacisnąć tutaj na automatyczne i automatycznie obrobi Wam to zdjęcie. Wolę takie ciemniejsze zdjęcie, więc naciskam sobie ekspozycję i zjeżdżam nią w dół. I myślę, że to zdjęcie wygląda już mega fajnie. Macie tu dużo funkcji, także musicie również sami posprawdzać je. Także mam nadzieję, że dowiedzieliście się bardzo dużo przydatnych rzeczy. Piszcie koniecznie w komentarzu, jeśli nadal czegoś nie rozumiecie lub nie wiecie. Ja postaram się Wam pomóc, może lub może ktoś z komentarzy Wam pomoże. Także piszcie koniecznie w komentarzu, czego jeszcze nie wiecie. I ja Wam bardzo dziękuję za obejrzenie tego filmiku. No i co, do zobaczenia już niedługo. Także pa!